Kronika rodziny Crowley. Ślub Davina i Alex Crowleyów odbył się w święto zbiorów. Większość przesądnych mieszkańców Windenburga nie brała udziału w uroczystości. Znacznie później pojawiły się plotki, że nawet gnomy nie były za bardzo zadowolone z Davina, więc jego małżeństwo powinno być pechowe. Nawet bardziej niż pechowe. Małżonkowie pozostali w Windenburgu, ale gadanie najstarszych mieszkańców sprawdzało się w całej rozciągłości. Davin częściej spał na kanapie w salonie niż w łóżku w sypialni. Alex miała to, co chciała i na pewno chciała mieć więcej. W mieście zaczęły krążyć plotki, że nie przetrwają do zimowej fiesty. Wydawało się jednak, że dawano im aż za dużo czasu. Dzień dobry słoneczka, z tej strony Samiec Alfa i witam was na kanale Ciotki Irse i moim w niedzielnej rozgrywce w The Sims 4, czyli w wyzwaniu pokoleniowym Wyzwanie Alchemika. Słuchajcie, nasze gołąbeczki Alex i Davin właśnie słodko sobie śpią w jednym łóżku, ponieważ po długich bojach, usunięciu wszystkich dosłownie mebli z sypialni i wstawieniu zupełnie nowego, takiego samego jak poprzednie, ale nowego łóżka, wreszcie udało mi się ich położyć pod jedną kołdrę. Tak, tak, udało się. Jej, radość. No dobra, plan na dzisiaj. Ponieważ jesteśmy później niż skończyliśmy poprzedni odcinek, bo Alex i zdążyła już wrócić z pracy i będzie miała kolejną pracę za 3 dni, bo ona weekendy ma wolne. Natomiast Davin będzie przez 2, 3, raz, 2, 3 najbliższe dni chodził do pracy. W związku z tym będą jednym z tych cudownych małżeństw, gdzie małżonkowie widują się w przelocie w kuchni. Tak. Takie małżeństwa też bywają. No dobrze, <clears throat> więc tak. Alex jest materialistką, więc będzie troszeczkę nieszczęśliwa ze względu na ubogi wystrój wnętrz. Poza tym ma niezrealizowane marzenia, bo w międzyczasie taka obawa jej się pojawiła, a Davin nadal jest wypalony zawodowo. Jej. Więc dobra, plan na dziś. Więc skoro już mogą spać w jednym łóżku, odpauzujmy to. Więc skoro już mogą spać w jednym łóżku, to punktem pierwszym programu jest zrobienie sobie bąbelka. Punktem drugim programu jest to, że Davin będzie prawdopodobnie już jutro awansował, więc po prostu Davinem awansujemy. I to będzie piąty poziom zaawansowania w pracy.
A ponieważ ma już drugi poziom aspiracji, to będziemy mogli mu urządzić urodziny. To jest drugi punkt programu. A trzeci punkt programu to jest może awansowanie Alex. Zobaczymy, czy to uda nam się zrealizować. Dobrze, więc wy sobie dośpijcie. To znaczy, ty spałaś, urządziłaś sobie drzemkę zaraz po powrocie z pracy, więc idź. Więc idź. Więc idź, dobra. Masz nisko zabawę, idź się wykąp, bo masz kiepsko, tutaj też masz kiepsko. Mężu odsypia nockę. Dobra. No to jesteśmy. Jesteśmy. Co ty mogłabyś zrobić? Mogłabyś pooglądać telewizję, co właśnie teraz zresztą uczyniłaś. Dobra. Aj, nie ten guzik. Dobra. Nie wiem, z kim właśnie ci się podniosła ta relacja, ale widocznie w telewizorze jest ktoś twój znajomy, bo według twojej simologii masz tylko jednego znajomego, czyli swojego własnego męża. Bardzo chciałbym się dowiedzieć, co się stało z tymi facetami, z którymi się umawiałaś w trakcie, jak byłaś z Davidem przed ślubem. Ale no cóż, dobra, zabawa ci podskoczyła, czaj modę nie, jest sobota, jak długo ty będziesz jeszcze? O mamo, ty to jeszcze będziesz spał, a spał. Pewnie głód cię obudzi. Moje simek zwykle budzi głód. Dobra. Gotuj z nie. Ty wyrzuć resztki, wyrzuć zepsute jedzenie. Skoro on i tak śpi. Dobrze, to pani zmywa, bardzo się cieszę. Co to? Aha, to jest pudło na te. Zdejmij ozdoby, bo to już jest po święcie. David nadal śpi. Dobra, czy możesz coś... Aha, ty możesz tylko przyrządzić posiłek. No dobra. Zobaczymy, jak pani Alex umie gotować. A właściwie co umie ugotować? Pewnie niewiele. Tak, wszystko na pierwszym poziomie. Dobra, to zrobisz sałatkę ogrodową bo na przyjęcie, bo to jest najmniejsza szansa, że podpalisz całą chałupę. Gdzieś ty... Czy możesz kontynuować? Ja wiem, że trzymałaś książkę w ręku, ale... No, super. Ćwicz, ćwicz. Dobra. Jakiej to jest jakości? Wspaniała. No to cudownie. Udało ci się zrobić wspaniałą sałatkę, mając umiejętność gotowania na poziomie trzecim. Okej. Podoba mi się. Ile ty jeszcze będziesz spał? Dobra, będziesz. Ty właściwie już jesteś wstany. Weź resztki.
O, siadam. Słucham ciebie. Dirk Dreamer, pamiętasz naszą pogawędkę o nim? To była bardzo miła randka. No to gratulacje, zobaczcie, jeszcze jesteśmy kupidynem, który łączy znajomych. Idealny post na... Co? Aha, dobra, poczekajcie, co tam się wydarzyło na... Nie mogę otworzyć króliczka, bo śpię. No cóż, to nie jest tak jak w realnym życiu, że po prostu budzimy się tylko po to, żeby sprawdzić posty na fejsie czy feeda na Instagramie, a później idziemy spać dalej i nawet nie pamiętamy o tym, że zaglądaliśmy do telefonu, prawda? Prawda? Kto tak nigdy nie zrobił, niech pierwszy rzuci kamieniem. Dobra, wystarczy ci. Obudź się, idź weź resztki. Weź porcję. Nie wiem, czego porcję weźmiesz, ale weź. To jest bardzo resztka czegoś. Ser. Matko, przecież to jest ten ser, który zrobiliśmy z 2 tygodnie temu. To on już nie jest na pewno białym serem, tylko raczej żółtym serem. Tak, bo żółty ser robi się z białego sera, tylko trzeba odczekać tak z pół roku. <clears throat> Dobra. I teraz tak, ten ma zabawę trochę lepiej. Oboje są flirciarscy. Czemu? Szaleństwo świeżości. No dobra, no to jak mamy szaleństwo świeżości, to spróbujmy poczekać, aż małżonek się weźmie i wykąpie. Wykąpał się.
Kisana.
No. I może wreszcie się uda, że tak powiem, zrobić noc poślubną, <laughs> bo tego jeszcze się nie udało zrobić.
Web.
Dobra.
Mwah.
Uch, dobra. No. Znaczy nie, żebym wam chciał podglądać czy coś, no nie o to chodzi. Jestem z wyrolem, ale nie aż takim, tak? Chyba zapomniałem, że mam włączoną jedną opcję w MECC. Tak. Mam nadzieję, że YouTube nie stwierdzi, że ten film jest jakiś tam taki tenteges. Dobra. <clears throat> Tak. Tak, bo w MCC jest taka opcja. Tyle. Nieważne. Nie wnikajmy. Dobra, i teraz będziecie dżemać. Dobra, teraz ja muszę zrobić pauzę i ich ubrać. Zmień strój. Na zwykły. Zmień strój. Na zwykły. Dziękuję. Dziękuję. Dobra, teraz tak. Ty zrób test ciążowy. Albo mi się wydaje, albo testy ciążowe podrożały. Alex nie jest w ciąży. Ups. No trudno.
Przykro mi bardzo. Bardzo mi przykro. Co tam jest? Co się dzieje? Mila, muszę cię o coś zapytać. Dla mnie to oczywista oczywistość, ale chcę znać twoje zdanie. Myślisz, że żyjemy w symulacji? Hym, hy. Drogie Simy, czy żyjecie w symulacji? Symulacji. Tak, żyjecie. Nie, to nie tak, zupełnie cię już nie poznaję. No tak, no sorry, true story, bro. Jesteście tylko symulowanymi istotkami. Rozbawiony od bąbelków. Czy, jak wyście... Okej, dobra, nie pytam, dlaczego Sime tak. Ale przynajmniej Alex się poprawiła zabawa na maksa. Jest fajnie. Czemu jesteś zła? Aha, bo nie masz spełnionych marzeń. Podziwiaj mienie. Kup obiekt o wartości 100. Muszę posiadać 15 dzieł sztuki, żeby jej podnieść aspiracje, bo ją też by wypadało postarzeć. Chyba że jej nie będziemy postarzać, bo i tak od jego śmierci będzie zależała jej śmierć, więc ona tak na dobrą sprawę może zostać młodą dorosłą do końca życia. Hehe. Dobra. Teraz tak, Davin, pokaż, co ty miałeś zrobić do pracy. Przygotowywać jedzenie i drinki. Jak natrzaskasz drinków, to będziesz chciał je wypić, bo cię znam. Tego nie chcę. Gotuj. Zawiesiła mi się gra. Dziękuję. Odwiesiła mi się gra. Gulasz dyniowy. Kurczę, naprawdę mają fajne te przepisy. Naprawdę, gulasz dyniowy mógłbym nawet spróbować. Znaczy wygląda fajnie, nie wiem jak jest naprawdę, bo ja generalnie, ja i dynia, powiem tak, ja i mączne warzywa się za bardzo nie lubimy. W ten sposób powiem. Znaczy ja ich nie lubię, o. Jakość wspaniała, dobra. Ugotuj jeszcze. W sumie to jak ugotujesz teraz, to nie będziesz musiał już gotować w weekend. Wegetariański hot dog chili. No, dajesz, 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 dajesz. Znaczy dziwne, że do tych wszystkich potraw jest potrzebna tylko i wyłącznie cebula, mimo że w jednym ze składników był... Ach, no tak, dobra, już bo się chciałem zastanawiać, dlaczego on, mimo że nie je za dwoje, to ona co chwila bierze talerz, ale przecież jest żarłokiem, tak jak Davin jest żarłokiem. Więc to w sumie nic dziwnego. Gotuj.
Hapasze. Ciekawe, co to jest. A dżapsze. Makaron z mąki ryż... A to jest jakieś koreańskie. Makaron z mąki ziemniaczanej podsmażany z mięsem i warzywami. Kurde, to mogłoby być też fajne. Pan de Muerto <clears throat> na przyjęcie. Zdążysz ugotować, zanim pójdziesz do pracy? Najwyżej się spóźnisz. Dobra. Aktualne wydarzenia. Idź do pracy. Okej. Dobra. Leć do roboty. Leć, zarabiaj pieniądze i awansuj. Teraz tak, ty, moja droga. Ponieważ ty masz wolne, to teraz ciebie wykorzystam niecnie do tego, żebyś nam uzupełniła kolekcję. <clears throat> Ponieważ masz wolne. <clears throat> Więc dlaczego miałabyś, przepraszam, więc dlaczego miałabyś leżeć? Co to za człowiek, który w wolne leży? Kop. Kop. I... No i gdzie są te słynne skały w Windenburgu? Gdzie są te słynne skały w Windenburgu? Bo ja ich nie widzę. Nie widzę skał w Windenburgu. Nie widzę ich. Widzę kwioty. Nie do sikania. To znaczy kwiat do sikania, przy którym jest tabliczka nie sikać. Davin idzie do pracy. Wiem, że Davin idzie do pracy. Davin idzie do pracy. Co tu się dzieje? Ktoś jedzie rowerkiem. Kto dzwoni do Davina, jak jest w pracy? Sioban. Szybkie pytanie. Tulia, Elika, Pika i ja planujemy spędzić ze sobą trochę czasu, tak po przyjacielsku uważasz? Tak, próbuj. Co może pójść nie tak? Nie powiedział nikt nigdy. Czy to jest skałka? Nie, to jest brzoza. To jest brzoza. Tu się coś błyszczy. I tu się błyszczy rosnąca cebula zdziczała. To mnie nie interesuje. Nie interesują mnie rośliny. Interesują mnie kamienie. I leć, leć, leć. Co cię boli? Zdrzemnij się. Niski poziom zaspokojenia potrzeb. Dobrze, zdrzemniesz się po powrocie. Wow, to, ale księżyc. Ale wiecie co? Naprawdę, od czasu jak jest ten cykl, nie na ławce, kobieto, masz dom. Jak jest ten cykl księżyca, to naprawdę noce nawet wyglądają inaczej niż wyglądały wcześniej przed wilkołakami. To tak. To powiem, że tak. Dobra. Dlaczego jesteś nieszczęśliwy? Co się dzieje? Bardzo rozgniewany. Utrata kontroli. Obawa przed spełnieniem marzeń. Dobrze, spokojnie. Spokojnie, Davin. Pracuj sobie, pracuj, pracuj, pracuj. Pracuj bardziej, bo widzę, że za słabo pracujesz, bo nie awansujesz mi teraz, a ja chcę, żebyś awansował. I tyle w temacie, czy żyjesz w symulacji.
Tu jest jeziorko. Natomiast tych skałów to jest jak na lekarstwo. Chociaż ja z uporem maniaka próbuję szukać tych skał w nocy. I chyba muszę naszej Alex też kupić rowerek. To byłby naprawdę bardzo... Widzieliście samochód? Przejechał. Samochód przejechał. No i co z tego? Może kiedyś będziemy mieli samochody. Kto mi grzebał w śmieciach? Ech. No i to jest właśnie to. Bug, który się nie... No, zepsuł się. O mamo, dobra. Czyli teraz musimy wymienić kosz na taki sam kosz, żeby kosz zaczął działać. Widziałem na anglojęzycznym forum, że ludzi ten bug zaczyna już doprowadzać do szewskiej pasji i białej gorączki. Idź siknij. No tak, w domku teraz jest czyściutko. W sumie się nie dziwię, jak będziesz drzemać czy spać. Nie, nie śpi, masz się zdrzemnąć, bo takie jest twoje pragnienie. Utnij sobie leniwą drzemkę. No, ucinaj. Ucięła. Dobra, ale to nie spełniło? Zdrzemnij się. Dziwne, powinna leniwa drzemka zadziałać, a nie zadziałała. Dobra, pani hot dog. No, udało się. No dobra, czyli mamy awans. Mamy awans, mamy chyba pierwszy dzień zimy. Tak, mamy pierwszy dzień zimy, mamy awans, mamy żonę. Spróbujmy jeszcze raz, mimo że Davin jest zmęczony. W sumie fajny powrót do pracy. Nie do pracy, tylko z pracy, nie? Masakra. I znowu przejechał samochód. No, zanim on się doteguje, to miną lata. Spokojnie. Dajmy Państwu trochę prywatności i za chwilę wrócimy. No dobra, jesteśmy z powrotem. Państwo się już wyspali. Państwo się już wyspali. Teraz będą jedli sobie sałateczkę bądź ciasteczka, bądź jedno i drugie. Dlaczego nikt nie pozmywał? Dlaczego nikt w tym domu nie zmywa? To znaczy zmywa, ale... Aha, dobra, bo <laughs> Davin był w pracy, dlatego nie było pozmywane. Davinie, czego ci brakuje do szczęścia? Siku. No tak, to może być dużym problemem. Weź prysznic. Nawet nie spuścił wody.
Dobra. David zaczyna pracę za godzinę. Jest szeregowym kucharzem. I będziemy przy następnym awansie decydować o tym. Och! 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 Widzieliście? Na pewno widzieliście. To jest... Skorzystaj. To jest sygnał. To jest sygnał. Wypoleruj do perfekcji. Poleruj, gdzie ty polazłaś? Tu jesteś. Dobra. Zrób test ciążowy. Jest! Jest za dwoje. Cudownie. Dlaczego jesteś spięta? Za dużo obowiązków, bo musiała sprzątać. No tak, bo jest leniwa. O mój Boże. Dynamika tej dwójki to jest jak dynamika Boba i Elizy Pancakes. Dosłownie. Co to za dziecko? Kim jesteś, dziecko? Stanisław Ito. Okej. Nie wiem, dziecko, co chcesz robić o tej godzinie. Ale trudno. A Siowan przyszła. Cześć, Siowan. Niech zgadnę, przyszłaś, żeby powiedzieć, że chcesz zostać moją najlepszą przyjaciółką. I wejdziesz mi do łazienki, dosłownie. O, mamo. Zabawne powitanie, bo jesteś rozbawiona. Podziel się wielkimi wieściami. Jest. Dobra. No to będziesz teraz mogła w pełni prawa jeść za dwoje. A to ciekawe, bo ty jak do nas... Wiecie, jak Alex do nas przychodziła, to bardzo często grała na skrzypcach, a okazuje się, że ona w ogóle nie umie grać. I nawet nie ma skrzypiec w ekwipunku, ma ciasto w ekwipunku. O, dziękuję, Siowan. Naprawdę bardzo ci dziękuję.
So, Trip, Balafoy.
Dobra. Naruszona prywatność, no hello. Kiedy ten twój ślubny wraca? Do 22, czyli jeszcze nie będzie go 5 godzin. Okej. Okej. Dobra. No zobaczcie, i od tego są właśnie przyjaciółki, od tego są właśnie znajome, których nie znamy, żeby właśnie pomagały ciężarnej koleżance w obowiązkach domowych, nie?
Dobra, wy się zaprzyjaźniajcie, panie. I poczekamy, aż Davin wróci, żeby mu przekazać dobre wieści. No dobra, Davin wrócił i Alex teraz powinna z nim się podzielić dobrą wiadomością. Tylko że niestety Davin po pracy jest bardzo, bardzo zmęczony. Więc jest trochę ciężko. No ale może oglądając telewizję się uda.
Reginu.
Oh, Nubu.
Winubu.
No. No, podzieliłaś się? Będziesz z nim rozmawiać.
<laughs> Shazzle. <laughs>
No i jesteś... Dowiedziałeś się? Tak, dowiedziałaś się. Wspaniałe wieści, kontakty towarzyskie. Okej.
Oh.
Dobra. To teraz tak. Ty jesteś w drugim trymestrze, będziesz jeszcze 15 godzin. Dobra. Teraz tak. Sprzątnij. Teraz tak, ponieważ tak, Davin będzie miał pracę jutro, ona będzie miała pracę też jutro. Myślę, że tak, pójdziemy spać i wrócę do was, jak dojdzie do sytuacji pod tytułem dziecko się rodzi. Tak będzie najlepiej. O, no dobra. No to wracam do was za chwil kilka. Słuchajcie, miałem być dopiero jak dziecko będzie się rodziło, ale dostałem rachunki. Rachunki na sumę 6000 z kawałkiem simoli. Otóż okazało się, właściwie zapomniałem zupełnie to zrobić, nawet się nie okazało, że jak Alex się do nas wprowadziła, to jej meble z domu wskoczyły nam do ekwipunku rodziny. A ponieważ w Simach rachunki za parcele płaci się od ilości posiadanych rzeczy, tak na dobrą sprawę, no to dlatego rachunki, ona miała w sumie staffu tak zwanego na kwotę 135 tysięcy. I dlatego nam rachunki wyniosły tyle. Jej! Dlatego teraz zapłacimy rachunki i cofniemy się pieniędzmi do takiej kwoty, jaką mieliśmy wcześniej. No słuchajcie, sytuacja jest następująca. Jest zima, jest pięknie, jest dzień zimowej fiesty i właśnie Alex, która jest w pracy, przynajmniej powinna być w pracy, właśnie zaczęła rodzić. Jej! Czyli prawdopodobnie prosto z pracy wyląduje w szpitalu. Czyli niestety szczęśliwy tatuś nie będzie miał przyjemności, tak to nazwijmy, uczestniczenia w tej jakże podniosłej chwili, no zwłaszcza, że teraz postanowił uciąć sobie drzemkę. Wróciłaś? Utnij sobie leniwą drzemkę. No cudownie. Czy ty nie zaczęłaś rodzić? Wyszłaś wcześniej?
<laughs> Okej, dobra. Drzemka jest słuchajcie, drzemka jest ważniejsza niż rodzenie, chcę zwrócić uwagę. Ale widocznie w Simach tak można. Bo właśnie zaległa na tym, na pufie i śpi. Cudnie. Dostaliśmy kołyskę. Pójdziesz ty rodzić? No, fajnie. I znowu ucięła sobie drzemkę. No dobra, no śpi, słuchaj, ja nie widzę problemów. Zaraz przyjdzie dziadek Mróz i będą wszyscy zajęci dziadkiem Mrozem, babciem Mrozem, nieważne. A ty będziesz gotował fasolkę na święta. Dobra, gotuj fasolkę na święta. I co teraz? Dobra. W wyposażeniu rodziny powinna być kołyska. Nie ma. No dobra. Więcej opcji. Urodź dziecko. Muszę mieć pustą kołyskę. Gdzie mam kołyskę? Nie mam kołyski? Przecież dali informację, że dostałem kołyskę. Ma tylko ukradzioną tabliczkę z biurka. Dobra. Kołyska. Która kołyska będzie najbardziej pasowała do naszej uroczej rodzinki? No i mamy to. I teraz musimy wybrać jakieś sprytne imię, ładne imię. To jest dziewczynka. Jak byśmy nazwali dziewczynkę Crowleyów? Nazwiemy ją Elizabeth. Elizabeth Crowley. Cudownie. No to mamy naszego bąbla i mamy papcia Mroza. Jest dzień zimowej fiesty, jest cudownie. Znaczy, bardziej tak epicko byłoby, gdyby się urodził chłopiec, no ale nie można mieć wszystkiego. No dobra, słuchajcie, czyli z mojego planu nie wyszło tylko urodziny Davina. Natomiast wszystkie pozostałe rzeczy nawet się udały zrealizować. Aha, na marginesie, w międzyczasie przez te 3 dni Davinowi pojawił się nowy lęk, już ma 3, obawa przed śmiercią. A obawa przed śmiercią mu się pojawiła dlatego, że, jakby to powiedzieć, popieścił go prąd, jak próbował naprawić lodówkę. Więc teraz muszę znaleźć jakiegoś starszego człowieka, To nie jest starszy człowiek, bo to jest po prostu człowiek. I porozmawiać z nim o przemijaniu i dzięki temu pozbędę się tego lęku. Ale myślę, że to zrobimy już w następnym odcinku. Z mojej strony dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. I życzę Wam wszystkim wszystkiego dobrego na zbliżający się tydzień. Uczniom życzę cudownego rozpoczęcia roku szkolnego, bo to już w przyszłym tygodniu. A poza tym wszystkiego, wszystkiego dobrego. Przypominam o lajkowaniu, komentowaniu i subskrybowaniu kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku przy przycisku subskrypcja, żeby być na bieżąco ze wszystkimi treściami, które dzieją się na kanale. No i trzymajcie się ciepło. I w akompaniamencie wrzasku debuga trzymajcie się ciepło i pa pa.